Witamy Was w trzecim, nie? Trzecim odcinku serii z multiplayer na modach.
Ja jestem ryfacto.
Co by dzisiaj... A ja Gilbii.
Ten człowiek to Gilbii.
Co dzisiaj będziemy robić?
Dzisiaj my jedzonko, jedzonko i drwa, i drwa, i drwa.
Ja już wiem, co idę zrobić, idę te krowy popsuć. Bo nam nie działają. Znaczy nie wiem, coś źle robimy może, bo zrobiłem to na chwasty.
A ja pokażę, co się zmieniło.
Zrobiłem to na chwasty i nie działa. I tak chwasty rosną, więc...
A więc tak. Nie wiem, czy był zegar. Jest zegar.
Nie było zegara.
Pokazuję godzinę ładnie. Tylko że mi bryka, bo mam Optifine'a. Co jeszcze? Widzicie tutaj kilka skrzynek już alchemicznych. To będzie nasz magazyn. O kurde, jeszcze deski. Bo creeper mi w piwnicy wybuchł. Muszę to naprawić, muszę to naprawić. Już robimy te skrzynie alchemiczne. I chcemy wszystko od razu zabudować.
Pokaż recepturkę.
Okej, już pokazuję. O, było. Co nie mówicie, że jest, a ja szukam. O, tak się robi. Diament, dwa stony, dwa żelaza, chest zwykły i trzy proszki. Proszek zielony robimy w ten sposób. To jest charcoal, czyli węgiel drzewny, że tak powiem. Można tak powiedzieć?
No.
No to jest węgiel drzewny. Ten niebieski, ten taki błękitny proszek się robi, wypierdzielaj, bo nie widać.
<laughs>
Dobra, ten taki błękitny proszek się, <laughs> jaki ryj, ten błękitny proszek się robi z żelaza, sztabki i z redstone'a, a ten proszek niebieski, niebieski, taki mocny się robi z diamentu i z zwykłego węgla. Dobra, to teraz ty.
Teraz ja objaśniam, skąd mamy tyle diamentów. Ogólnie pokaż. Chodź jeszcze tu, pokaż piecyki te nasze. Te kolektory słoneczne.
Tu jest 6 diamentów i 3 tungsten ore, czyli znalezione przeze mnie. No ale niestety diamenty przez Gilbiego. Tadam, tadam, tadam.
W tych piecykach, w kolektorach robimy te Artenize Fuel, z których można zrobić potem czarną materię.
Kolektory. Nice film.
Z czarnej materii robimy kilofy, narzędzia ogólnie niezniszczalne i super są, ale to jeszcze trochę zanim zrobimy. I na jeden taki piecyk jest potrzebny blok diamentowy, więc już zużyliśmy...
Poczekaj, zrobię, pokażę recepturkę.
Oczywiście. Więc zużyliśmy na te dwa piecyki, ja zużyłem 18 już diamentów. Plus te, które tam są, plus te, które poszły na skrzynię i te, które poszły na worki. Bo jeszcze worki potem pokażesz.
Więc trochę tych diamentów jest, a zaraz pokażemy, jak ja je zdobyłem, bo zdobyłem z 30 diamentów około w pół godziny, więc no, nieźle.
No to tak, żeby zrobić Energy Collector pierwszego stopnia MK1, jest potrzebne 6 glowstone'ów, zwykły piecyk, blok diamentowy i jedno szkło. Tak się robi te właśnie piece. A dlaczego stoją na dworze? I dlaczego na nich jest glowstone? Żeby było światło. One potrzebują światło. Jak widzicie, tutaj pod Artnali's Fuel jest taki jakby kwadraty z zaświecone światłem jak w solarach. To znaczy, że jest światło i się produkuje.
No, i to tyle.
Kontynuując,
A diamenty...
jeszcze jest...
Chcesz jedno pytanie, chcesz...
Tak, chcę.
Czekaj, chcesz brązowy worek? Może być brązowy?
A jak jeszcze masz?
To zrobię ci brązowy. Nie mam żadnego, mogę ci pokolorować. Masz biały, o, pokoloruj sobie jaki chcesz. I pokaż, co robi worek i jak działa.
Tada!
I możemy mieć więcej miejsca. Teraz no, objaśniałeś o tych i teraz poszedłeś. Chodź, pszczoły pokażemy, bo nie było ich.
A, fakt.
Ogólnie zrobiłem, znaczy robiliśmy pszczoły. Tutaj ul, dzięki któremu można produkować miód. Tam wsadzamy te pszczoły, które zdobywaliśmy z ulu. Co ja robię? A to urządzenie centrifuge, czy jakoś tak, służy do wydobywania z tych plastrów miodu miód, no.
Miód, honey i
Wosk.
te wosk. Beeswax.
No. I gitara.
No i tak to działa. Potrzebuję silnika z forestry lub jest tak samo może być z Buildcrafta.
Potem zrobimy ogólnie elektryczne albo na pit. Pit to też jest takie coś.
Pit, pit, pit.
Zaraz jeszcze myślę, że w tym odcinku zrobię drugi ul, co na to. Postawię obok.
Można zrobić.
Ogólnie jeszcze tyle kwiatków, dlatego jest dookoła. Myśmy tu zrobili tylko kilka kwiatków było. A pszczółki powodują to, że to się rozrasta, więc zobaczcie, ile kwiatów jest. Fajnie to wygląda.
O. W ogóle
No tu ogólnie płotek jeszcze jest. Takie szczegóły dopracowałem w domku, więc...
pokażę wam, ile już mamy pszczółek.
Dużo.
Pszczółki. Tak, mamy pszczółki jaskiniowe i też Forest Princess. Też znalazłem, ja znalazłem ten ul na bagnach w jeziorze.
Wodne.
Wodne jakieś typy.
Gdzie masz tu water?
Forest Princess. Nie mówię water.
Forest Princess to są leśne pszczoły. I po prawie 8 latach nauki angielskiego powinieneś wiedzieć, że forest to las, ale dobra.
Sorry. Wiedziałem, ale myślałem, że to wiesz, leśne bagna.
No, no. Wiesz, woda to jest water, jakbyś jeszcze nie wiedział.
Cicho, wiem.
I wodne już znikły, bo próbowałem je zmodyfikować i nie wyszło.
Water. A, faktycznie Water Queen, bo były w obwódce niebieskiej.
No, też prawda.
No właśnie.
Się czyta, a nie na obrazki patrzy. <laughs>
Oj tam. Zegar znowu się przestawił.
Dobra, teraz czas na objaśnienie, jak robimy diamenty. Masz tu jeden patyk kij na patyku, patyk na kiju, bo ja tutaj zrobiłem...
Maszyny, maszyny, maszyny.
Słuchasz mnie w ogóle, człowieku?
Batbox. Geothermal. A to było.
Nie było.
Dobra, to potem się opowie.
Masz. To jest patyk na kiju, kij na patyku. Pokaż, jak działa i pokaż, jak można szybko zdobyć diamenty.
No to tak.
A ja sobie nagram.
To jest trzeci poziom, nie? Kija.
No 64 to jest trzeci.
Dobra. A więc tak. Mamy trzy poziomy tego patyka i kija. W ogóle pokażę wam, jak się go kraftuje.
Ja tobie zrobię przy okazji, bo mam tylko jeden.
Timing. Tak. Ale chyba go nie ma na razie. No to super. Może by jakbym...
Boże, czekaj. Czekaj, zrobimy to w inny sposób, dobra? Stój, chwilę, poczekaj minutkę. Sekundkę, minutkę, czy jak tam to wolisz.
Nie ma.
Czekaj, ci mówię. Chodź tutaj, na środek domku. Pozwól.
Na środek? Aha, to jest stół, na którym będziemy wam pokazywali, czego nie będzie w tej tutaj item subsets. Nie wiem, jak to się nazywa, ale tutaj piszę tak, więc tak.
Automatic crafting table. Masz. Wejdź. Tak robimy pierwszy stopień kija.
Poziom.
Włóż go do środka.
Proszki już znacie ze skrzyni alchemicznych.
Dobra. Teraz robię drugi poziom kija.
Tak wygląda drugi poziom. I ten pierwszy sięgał 3 na 3 na 3, ten sięga 16, 16 na 16.
Nie.
16, 3 na 3.
16, 3 na 3. A trzeci poziom robimy...
16.
Ogólnie te proszki robi się z diamentów, więc...
Aha, fakt, sorry.
I ten poziom, który teraz tutaj macie w Automatic Crafting Table, sięga na 64 w przód i 3 na 3. Skanuje jakby nam teren i pokazuje.
Dobra, to teraz idę wam pokazać. Okej, weźmy...
Ogólnie stój, stój, weź kilof i faktycznie weź wykop ten diament, pokaż, że tam będzie ten diament, nie? Żeby nie było.
Daj kilof.
O Boże, no to sobie zrób, nie umiesz?
Nie, dobra, no to tylko tak pokażę. Jak będzie, to zaznaczę i potem pójdę i zamieszczę zdjęcie albo screena.
Albo potem, na końcu filmiku. Nie, nie, na końcu filmiku dołączymy taki krótką scenkę, jak kopiemy. O, co ty na to?
No.
No.
O, tutaj załóżmy 3 na 3, czyli w obrębie, w takim obrębie. Niestety. I 3 w dół. Niestety nic nie ma. Widzicie? Jest best found 1, second 0.
No, czyli coś jest. Jest stone albo dirt.
Czyli jest kamień.
Bo to pokazuje wartość EMC.
Lub dirt. Tak. Zwiększając na 16 w dół, w tym przypadku, mamy 256 best, czyli największe znalezisko, czyli 256 ma żelazo lub chyba tin. Czy tin? No tin.
No, tin.
Bo koper ma mniej chyba. Już teraz nie wiem. I 64 na 3 na 3. Mamy 320. Nie wiem, co ma 320. Srebro albo coś. No widzicie, i tam jak się będzie kopać, się potem po chwili w miarę te wartości ogarnia to, co jest z czym. Można tak łatwo szukać.
Chodź tu.
Diamenty mają 8000.
Walnij w ten klocek tutaj, ten, co świeżo postawiłem tu. Niezarośnięty.
Okej. O. Jest 16 tysięcy, czyli to jest... Szybko.
Tungsten ore.
Tungsten ore.
No, czyli wykop.
Wykopać?
No bo ja go tam ukryłem specjalnie, jest pod tobą.
A. No.
Żeby pokazać, że to skanuje w ten sposób i że czasami to jest faktycznie.
O, to świetne.
No. I zbieramy i ładnie se kopiemy.
Tak można.
I tungsten ore ma 16 tysięcy, czyli to po zamienieniu w tablecie 2 diamenty.
Są 4 diamenty. Bo 16 tysięcy, a były 4. A nie, faktycznie.
Co ty liczysz?
Nie wiem.
<laughs> Co ty patrzysz?
Wakacje są. Cicho.
No.
Diament ma 8000 ileś. 8000 ileś.
100 tam coś, nie wiem.
No. Dobra, bierzmy się do pracy. Idziemy spać.
<laughs> Tak, bierzmy się do pracy. Idziemy spać.
Sleep, sleep, sleep.
Mam ogólnie w tych modach jakiś czujnik, taki, że jak przejdziesz, to wyczuwacie?
Płytka naciskowa.
No to wiem, ale chodzi o to, żeby chcę zrobić, żeby drzwi same się zamykały, a tu płytki będą głupio wyglądać.
Aha.
Chyba nie ma. Znaczy ja tak owego nie znam.
Szkoda. No właśnie ja też.
Dobra, więc co ty robisz?
Szkoda.
Forestry czy zboże?
No to może i w parze, bo możemy zrobić hodowlę forestry zboża.
Tego i tego. No dobra, no to zrobimy. A mamy tyle diamentów? A mamy, bo jeszcze jest tu tungsten ore.
Nie wiem, w ogóle nie znam. Jak nie, to cięcie, cięcie i wyszukamy zaraz różdżkami i będziemy mieli.
To tak, wezmę jeden diament, żeby nauczyć w moim. Bo to, co ja nauczę, to, co Gilbii nauczy tablet, ja tego nie będę miał nauczonego. Źle to wytłumaczyłem.
No ja w tym czasie znajdę sobie ten masz.
Ja będę próbować to w miarę wytłumaczyć. Jak Gilbert nauczy tablet dirta i diamenta, to ja nie będę miał... Ja nie będę mógł założyć.
Po prostu musimy osobno uczyć tablet. Tablet przypisuje się do danego użytkownika. Koniec.
O to mi chodziło. Masz tungsten ore?
Mam, proszę. Gdzie to jest te maszynki?
O, dalej. Aha, bo ja nie mam miejsca, muszę zrobić porządek.
O, tu. O, są. Zboże to była motyka.
Piękny bloczek. To. Super. Pamiętajcie, by nie włożyć worka do worka. Czyli jak sprzątacie, to żeby o tak nie zrobić, bo będzie lipa.
Przepraszam, zamknę okno.
<laughs> Efekty mieszkania niedaleko kościoła. Więc wiecie, możecie przez to wywnioskować, że mamy godzinę 19 aktualnie. U was jest o wpół do 20?
Jestem. Nie gadajmy o tych rzeczach w odcinku, co?
U was jest o wpół do 20 msza?
Tak, mam o tej godzinie mszę. Koniec tego tematu. Tylko znowu będziemy gadać o rzeczach takich, które są po prostu głupie.
To macie być.
I tak jak w tym odcinku o wieży, pamiętasz, co gadaliśmy o naszej nauczycielce?
Haha. O czym?
Odcinek o nauczycielce.
A od polskiego! O pani Elżbiecie!
To była pomiana. To była pomiana, tak. Musimy się ogarnąć, nie można gadać o takich rzeczach w odcinkach, koniec.
Kurczak!
No, ugotowałbyś go, a nie.
Nie, ja jestem Hannibal.
Tak, Bear Grylls.
Co ma Hannibal do kurczaka?
Słyszałeś ten żart o Bear Grylls? Bear, jaki lubisz dżem? Z Biedronki. <laughs>
<laughs> Dobre! Smacznego. Co ja robiłem? Diament zamieniłem. Dobra, diament zamieniłem, to teraz pokażę. To ja zrobię zboże, ty zrobisz...
Drzewa.
Drzewa.
Dobra. Drzewa.
Drzewa, dobra.
Logger będzie mi potrzebny i...
No to ty zrób od razu dwa logery.
Po co dwa loggery?
No bo do tego jest potrzebny, nie?
Przepraszamy, było krótkie cięcie tutaj, ale przynajmniej sobie przygotowaliśmy wszystkie tutaj potrzebne itemy. Więc tutaj w naszym Automatic Crafting Table jest recepturka na Thermonic Fabricator. Dobrze, Thermonic Fabricator, w którym robimy maszyny do forestry. Więc ja go wezmę. No dobra, ty go weź.
Idziemy do piwnicy, czy tu na dwór?
Do piwnicy. Tylko silnik trzeba zrobić, więc ja zrobię silnik.
Dobra.
Zaraz też pokażę, jak się robi silnik. Chwila.
U.
Co?
Albo ja mam bóg, albo nie ma glowstone'a.
No, bo creeper wysadził.
A, to dupa. Dobra. Tu. Silnik musi być, czyli trzeba wykopać. Oho, ho. Pom, pom. Zróbmy tak. Tam będzie glowstone. Mam akurat też drewno. Okej. Tak to wygląda w środku. A zaraz działanie tego zademonstrujemy. Masz już silnik?
Po co ja tutaj? Robię dopiero kółka, więc chwila.
O, tak wyglądają kółka. Teraz Gilbii tworzy silnik. Silnik kamienny, czyli działający na węgiel.
Oto tak. Ja węgiel mam, już dźwignię też, więc idę.
Pokaz. To chodź.
Jeszcze szkiełko mam.
Masz dźwignię, czy stworzyć?
Mam.
Dawaj tu. Pakuj. A ja idę... A poczekaj, co tam było jeszcze? Ja tworzę
Oby to uciągnęło ten silnik, nie?
arboretum, a Gilbii tworzy logery. Chwila.
Oby ten silnik dał radę, bo ja nie wiem, czy ten silnik da radę, wiesz?
A jeszcze jest potrzebny carpenter.
Tak?
No, żeby zrobić te takie śmieszne płytki.
Do czego? Jakie płytki?
No te, co masz po środku? Small circuit board.
Czekaj, czekaj.
Smart. Nie mam żadnego smart. Na jaką ty recepturkę patrzysz w ogóle?
Arboretum. Logger.
R.
No logger też to potrzebuje.
Arbor. Już, chwila.
No logger masz small circuit board na po.
No dobra, czekaj, szukam.
Judy.
Poczekaj.
Aha.
Aha, no widzę, smart. No to carpenter można zrobić, to problemu nie widzę. Zaraz sprawdzę, jak się robi carpenter.
Na pewno się przyda na przyszłość.
Carpenter. Jest carpenter. Ło, prościzna.
To ja mogę zrobić, żeby nie było, że ty wszystko robisz.
To zrób. To rób, a ja tu patrzę, czy...
Mamy brąz?
To nie uciągnie.
O.
Się rozpędziliśmy. Może wytłumaczymy, bo kiedyś było inaczej. O wiele łatwiej się craftowało te wszystkie maszyny i dlatego tak
Było mniej z tym zachodu.
z motyką na słońce się porwaliśmy.
He. Będzie potrzebny silnik z forestry. Chyba mi się wydaje, że resztą będzie trzeba się zająć w następnym odcinku.
Ogólnie to tak, ogarniemy może wszystko, co mamy zrobić po kolei i zobaczymy się w następnym już odcinku, gdzie będziemy już craftować te wszystkie maszyny.
O, przygotujemy sobie. No i jak skraftujemy, to będziemy tworzyć. Dobra. To pamiętajcie, jak wam się podobało, o łapce w górę. Jeśli chcecie więcej, subskrybujcie. A jeśli macie jakieś zastrzeżenia lub chcecie nas pochwalić, dajcie komentarz. No to...
Zegar się przestawił.
<laughs> Dobra. Z naszej strony to już chyba wszystko. Ja was żegnam.
Pa, pa!
Pa.